Podstawowe pytanie, jakie zadajesz sobie przy decyzji na temat zatrudnienia analityka internetowego, to na pewno to, jaki jest jego koszt. W tym wideo postaram Ci się odpowiedzieć na to pytanie. Cześć, nazywam się Mariusz Michalczuk i na co dzień z zespołem Conversion pomagamy firmom wykorzystywać dane online. Wdrażamy narzędzia Google i realizujemy procesy analizy danych. W efekcie poprawiamy współczynnik konwersji i optymalizujemy kampanie marketingowe. Na tym kanale znajdziesz konkretne rozwiązania biznesowe z wykorzystaniem danych online. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to zachęcam do subskrypcji, a jeżeli ten materiał Ci się spodoba, to również do jego polubienia. Podstawowe pytanie, czy podstawowe kryterium tego, ile kosztuje zatrudnienie analityka internetowego, to tak naprawdę jest definicja tego stanowiska, bo tak jak się zastanowimy, to tyle, ile stanowisk jest na rynku poświęconych analizie danych online, prawdopodobnie o tylu zakresach stanowisk możemy mówić. W zależności od tego, gdzie czy kto szuka do jakiego konkretnego zestawu informacji, tak wtedy będziemy mówili o jednym konkretnym stanowisku analityka internetowego. Jedno jest pewne natomiast w tym wszystkim, że taka osoba, która będzie wykonywała zadanie analityka internetowego, nieważne czy one będą bardziej skupione na analizie danych, czy bardziej na wdrożeniu, czy później na wizualizacji i modelowaniu, to taka osoba z pewnością musi posiadać zestaw trzech podstawowych kompetencji. I o takim zestawie jakiś czas temu pisałem na LinkedInie, gdzie określałem takiego analityka, takiego superbohatera, to znaczy osobę, która pozornie rozłączne kompetencje łączy w jednym stanowisku. To znaczy jest to kompetencja analityczna, oczywiście przede wszystkim analityczna, bo to jest analityk, tak, bo musi syntezować dane, musi wnioskować, przechodzić od ogółu do szczegółu, wykonując różne techniki analizy. Musi to być kompetencja technologiczna, po drugie, czyli to, na czym pracuje, to głównie i to, co ocenia, to jest technologia, w związku z czym musi tą technologię rozumieć, musi tą technologię wiedzieć, jak działa, po to, aby później będzie stawiał rekomendacje jej dotyczące, żeby te rekomendacje miały możliwość wdrożenia w rzeczywistości. I z drugiej strony, tak jak będzie potrzebował jakichś danych, to też musi często sam te dane sobie zapewnić za pomocą wdrożeń analitycznych, głównie za pomocą Google Tag Managera. No i w końcu trzecia, a raczej może powinienem zacząć przede wszystkim od niej, to jest kompetencja komunikacyjna. Ktoś pewnie powie, no tak jak w każdym stanowisku, w każdym zawodzie komunikacja jest potrzebna. No tutaj szczególnie, ponieważ ta komunikacja jest między takimi dwoma przeciwstawnymi albo dwoma odległymi światami, bo z jednej strony mamy wspomniany biznes, dla którego wykonujemy analizy z jednej strony i stawiamy rekomendacje, z drugiej strony, z którym rozmawiamy, potrzeby biznesowe tego działu, najczęściej to jest marketing, sprzedaż, finanse, musimy przełożyć na język technologii tak, żeby później zapewnić sobie dane i później jak te dane do nas wrócą, to z powrotem w ramach wniosków i rekomendacji wracamy do biznesu. Także mamy takie trzy podstawowe kompetencje.
Najczęściej, które są bardzo charakterystyczne, to znaczy trudno jest je znaleźć w jednej osobie. I tak jak przyjrzymy się rynkowi obecnemu analityków internetowych, znowu jeżeli spojrzymy na osoby, które są zatrudnione na tym stanowisku, tak poszukamy osób takie, które mają w stanowisku analityk internetowy, web analyst, e-commerce analyst czy analityk e-commerce i zaznaczymy region Polski, to jak się okazuje na dzień nagrywania tego materiału takich osób w Polsce jest 665. Z drugiej strony, jak weźmiemy potrzeby, jakie są na rynku względem osób, które analizują dane online i stawiają rekomendacje. Według polskiej klasyfikacji gospodarczej na 2022 roku takich firm było prawie 60 tysięcy, około 57 900 firm i to jest tylko Polska oczywiście, czyli mamy powiedzmy około 600 analityków w Polsce. Nawet jeżeli nie wszystkie osoby, które zajmują się tym tematem, są obecne na LinkedInie, to nawet pomnóżmy razy dwa, czyli mamy 1200 analityków w Polsce versus prawie 60 tysięcy firm, które bezpośrednio potrzebują tych analiz. Oczywiście to są nie tylko firmy e-commerce, jeżeli do tego dołączymy wszystkie firmy, które są obecne i prowadzą jakieś działania online, no to okazuje się, że ten popyt na pracę jest dużo większy. No i teraz to wszystko łączy się w kontekście kosztu zatrudniania analityka, czyli mała liczba podaży pracy, czyli osób, które zajmują się tym tematem, to też po części wynika z tego, że analityka internetowa jest na tyle nową dziedziną, że nie ma szkół analityków internetowych. Oczywiście ktoś powie, że są studia podyplomowe poświęcone analizie danych, to prawda, ale postawmy analityka finansowego versus analityka internetowego. Analityk finansowy są konkretne kierunki poświęcone czy kontrolingowi, czy analizie danych. Ja sam skończyłem uczelnię ekonomiczną i tam były kierunki poświęcone stricte analizie danych finansowych. Tak w przypadku internetu, no i jeszcze takich pięcioletnich, nazwijmy to pełnowymiarowych studiów magisterskich na ten moment nie ma. No i to wszystko sprowadza rzeczywiście nas do tego, jak policzyć sobie koszt, ile będzie nas kosztowało zatrudnienie analityka internetowego. Pierwsza składowa, najważniejsza oczywiście tego kosztu, to są widełki płacowe, to znaczy ile będziemy temu analitykowi płacili. No i tutaj według różnych danych są różne raporty na ten temat, natomiast tak jak przyjrzeć się portalom ogłoszeń o pracę, gdzie takie oferty dla analityków internetowych się pojawiają, to można przyjąć, że młodszy specjalista, junior analityk internetowy to jest przedział mniej więcej od 6 do 10 tysięcy netto B2B, czyli na umowę o współpracę. W przypadku specjalisty, nazwijmy go midem, to są widełki od 8 do 14 tysięcy netto B2B i w przypadku seniora to są od 10 do 18, czy też od 10 pewnie plus tysięcy złotych miesięcznie B2B.
Natomiast zatrudniając analityka internetowego musicie być świadomi, że to jest jeden z kosztów. Tak naprawdę w każdym pracowniku to będzie jeden z kosztów. Dla tutaj obliczeń, czy takiej mniej więcej kwoty, żeby wyliczyć, ile ten analityk internetowy będzie kosztował, przyjmijmy, że będzie zarabiał 10 tysięcy netto, czyli rocznie to będzie 120 tysięcy netto na umowę B2B. No i teraz, co jest ważne, są inne koszty i to prawda, te koszty one w przypadku innych stanowisk również będą, natomiast chciałbym tutaj zwrócić uwagę na specyficzne elementy, jakie są związane z analitykiem internetowym. Ja takie osoby na te stanowiska rekrutuję już ponad 13 lat i wiem, że nie jest to prosty temat i trzeba pamiętać o kilku aspektach w momencie, kiedy podchodzi się do tej rekrutacji. Całościowy koszt roczny, załóżmy, że będziemy wyliczali koszt roczny zatrudnienia takiego analityka internetowego, de facto na niego składają się cztery podstawowe elementy, to znaczy koszt poszukiwania takiej osoby, czyli że wychodzimy z informacją na rynek, że poszukujemy osób o takich kompetencjach. Po drugie to jest koszt rekrutacji, czyli te osoby do nas się zgłaszają, rozmawiamy z nimi, prowadzimy procesy rekrutacyjne. W końcu jest koszt onboardingu, czyli zazwyczaj to jest, nazwijmy takie 3 miesiące tego, że ta nowa osoba dołącza do nas, do firmy i wdrażamy je w zestaw obowiązków. I w końcu jest to koszt zatrudnienia, czyli wszystko to, co się dzieje od przejścia tego procesu, przejścia okresu próbnego do momentu zakończenia pierwszego roku. No i jak to wygląda z mojej perspektywy, co trzeba wziąć pod uwagę? Jeżeli mówimy o koszcie pozyskiwania, to znaczy koszcie poszukiwania analityka internetowego, oczywiście na ten koszt będą dwie główne składowe, czyli czas, który poświęcamy na docieranie do osób. To z jednej strony może być ogłoszenie na portalu o pracę takim jak Pracuj.pl, czy Rocket Jobs, czy jeszcze innym, czyli to będzie koszt, przyjmijmy, że to będzie koszt 1500 zł miesięcznie i mamy czas, który poświęcamy, czy osoby, które poszukują tych osób, poświęcają. Może z jednej strony to będzie czas potrzebny na obsługę tych portali, czyli napisanie ogłoszenia, trzeba czuwać, czy ogłoszenia spływają, regularnie je oceniać i tak dalej, przesiewać jakby te, które są nieodpowiednie, a z drugiej strony będzie to koszt takiego docierania bezpośredniego do potencjalnych pracowników. Tutaj głównie to będzie koszt, czas poświęcony na poszukiwanie ich na portalach zawodowych, czy portalach takich profesjonalistów, w szczególności tutaj oczywiście mam na myśli LinkedIna i korespondencji z tymi podstawowymi osobami. I teraz zróbmy takie założenie, że na potrzebę poszukiwania takiej osoby, powiedzmy, że potrzebujemy miesięcznie, jest potrzebne 16 godzin, czyli to jest związane z obsługą tych ogłoszeń plus poszukiwaniu. 1500 jest ogłoszenie i z naszych wyliczeń czy z naszych obserwacji wynika metryka, statystyka, że średnio trzeba przeprowadzić 26 pierwszych rozmów rekrutacyjnych z osobami zainteresowanymi zatrudnieniem na stanowisku analityka internetowego, żeby znaleźć tą jedną osobę. To jest taka średnia, oczywiście niektórym firmom idzie to znacznie szybciej, zwłaszcza takim, które są rozpoznawalne, mają renomę i są znane, w sensie, że po prostu osoby chcą w nich pracować, a z drugiej strony są osoby jakby zupełnie, które nie są znane w środowisku pracowników, czy w szczególności środowisku analityków internetowych i wtedy ta średnia pewnie będzie wyższa. I tak jak się zastanowimy, tutaj mam takie przygotowane wstępne obliczenia, że koszt poszukiwania przy założeniu tego, że to jest 16 godzin miesięcznie i 1500 zł na ogłoszenie, w związku z tą średnią, jakby mając dane z różnych portali internetowych, mniej więcej wychodzi mi, że trzeba 6 miesięcy takiej osoby poszukiwać i to jest koszt około 15 tysięcy złotych, powiedzmy. Samo poszukiwanie. Oczywiście jest to koszt bezpośredni, tak jak opłata za ogłoszenie na portalu rekrutacyjnym, a z drugiej strony jest to koszt alternatywny czasu osoby, która poświęca albo na obsługę tego tematu, albo na bezpośrednie poszukiwanie osób. To jest jakby pierwszy poziom. Drugi poziom to jest koszt prowadzenia procesu rekrutacyjnego i z mojej perspektywy, oprócz później kosztu oczywiście zatrudnienia, to jest najdroższy etap, w związku z tym, że oprócz czasu osoby ogólnie nazwijmy to HR-owej, która prowadzi ten proces rekrutacyjny, potrzebny jest bardzo mocno czas osoby specjalistycznej, to znaczy osoby, która będzie w stanie sprawdzić kompetencje potencjalnego kandydata na stanowisko. Zazwyczaj jest tak, że firmy, które decydują się na zatrudnienie, nie mają jeszcze zbudowanego zespołu analityków internetowych. Ja powiem szczerze, osobiście pewnie na dwóch rękach policzę firmy, które mają takie zespoły więcej niż pięcioosobowe. Jest bardzo mało takich firm, czyli założenie jest takie, że jeżeli zaczynamy poszukiwać osoby na to stanowisko, to najprawdopodobniej będzie to pierwsza osoba na tym stanowisku zatrudniona w naszej firmie. Co w związku z tym, aby rzetelnie przeprowadzić proces rekrutacji, będziemy potrzebowali zewnętrznej pomocy do tego, żeby sprawdzić kompetencje osoby rekrutującej na to stanowisko, bo skoro my się nie znamy na tej tematyce, a osoba, która do nas rekrutuje, prawdopodobnie ma już jakieś doświadczenie, to trudno jest nam ocenić, czy te jej doświadczenie, czy wiedza, czy to jak wypowiada się na te tematy, czy rzeczywiście jest zgodna z prawdą. Dlatego tutaj oprócz prowadzenia, powiedzmy, przyjmijmy średnio 26 procesów rekrutacyjnych, potrzebny jest czas jeszcze osoby specjalistycznej i oczywiście ten koszt, bo to będzie głównie koszt alternatywny, jeżeli mamy taką osobę, jeżeli nie mamy takiej osoby, to będzie koszt kupienia takiej godziny z rynku, przyjmijmy, że ten koszt to jest 300 zł za godzinę. No i tutaj wychodzi nam, biorąc pod uwagę, że średni koszt na procesowanie jednego kandydata w ramach procesu rekrutacyjnego to jest około 5 godzin dla HR-u i 3 godziny dla takiej osoby specjalistycznej. Dlaczego 3 godziny? My jak organizujemy proces rekrutacyjny, to wygląda w ten sposób, że on jest trzyetapowy. Pierwszy etap to jest taka rozmowa wstępna na zapoznanie się i zobaczenie, czy w ogóle jest zainteresowanie. Drugi etap to jest realizacja pracy praktycznej i na tym etapie po pierwsze potrzebna jest osoba specjalistyczna, merytoryczna, która sprawdzi realizację tej pracy praktycznej. Po drugie, często sprawdzenie nie wystarczy i potrzeba jeszcze omówić tą pracę praktyczną i wtedy się umawiamy na takie półtorej godzinne spotkanie i w czasie tego spotkania przechodzimy przez rozwiązania, często zadając inne pytania, które pozwalają zobaczyć, jak dana osoba myśli. I w związku z tym koszt zaangażowania specjalisty do procesu rekrutacyjnego to szacuję na około 3 godziny. I tak jak sobie to wszystko podsumujemy, te koszty całości, to na zatrudnienie jednego analityka mniej więcej to jest około 30-35 tysięcy złotych. Oczywiście znowu to jest raczej koszt alternatywny i koszt czasu, który poświęcamy na ten proces. Czyli w sumie zanim jeszcze osoba dołączyła do zespołu, już mamy około 45 tysięcy. Dalej przychodzi koszt wdrożenia takiej osoby, czyli podpisaliśmy umowę, jest pierwszy dzień w naszej firmie, jest proces onboardingu. Teraz ten proces onboardingu, on będzie wyglądał w różny sposób, w różnych firmach różnie. Na naszym kanale na pewno się też pojawi materiał na ten temat, w jaki sposób my wdrażamy nowe osoby do pracy. Natomiast w ramach kosztu tego procesu wdrożenia osoby do firmy, czyli tych 3 miesięcy okresu próbnego, na pewno powinniśmy uwzględnić po pierwsze wynagrodzenie. Przyjęliśmy tu 10 tysięcy, także już z tego tytułu mamy tylko 30 tysięcy tego kosztu. Musimy oczywiście zapewnić sprzęt i peryferia wokół tego sprzętu, czyli komputer, na którym będzie pracowała osoba, monitor, myszka, słuchawki i tym podobne. I tutaj oczywiście jest czas HR-u, czyli tej osoby jakby wspierającej to, żeby ta osoba się odnalazła u nas w firmie, zaaklimatyzowała, i z drugiej strony czas specjalisty, i tego czasu specjalisty będzie dużo więcej niż na etapie rekrutacji, na etapie rozmów, no bo to oczywiście osoba specjalistyczna będzie wdrażała tego nowego analityka internetowego do pracy. No i tutaj mniej więcej z naszych obliczeń, biorąc pod uwagę średnią, że takiego czas ogólnie ujmując specjalisty, który będzie wdrażał tą osobę, to jest w tym okresie próbnym około 30-40 godzin. To daje sumarycznie około 40 tysięcy razem z wynagrodzeniem kosztu, jaki ponosimy na etapie wdrożenia danej osoby. Czyli jak teraz już sobie to podsumujemy, to 3 miesiące pracy analityka internetowego oprócz jego wynagrodzenia, czyli oprócz przyjmując tutaj 10 tysięcy miesięcznie, 30 tysięcy złotych, to jest jakieś około dodatkowe 65 tysięcy złotych. No i teraz dobrze, jeżeli oczywiście ten analityk przedłuży, czy raczej przejdzie okres próbny, czyli zajdzie chemia między wami, tymi, którzy zatrudniacie, i osobą, która do was dołączyła, to jest fajnie, przechodzimy do kolejnego. Jeżeli to nie zajdzie, no to niestety jakby ten koszt, on pojawia się od początku. No i na końcu jest koszt zatrudnienia. Oprócz wynagrodzenia wcześniej przyjętego oczywiście dochodzą koszty overheadów, benefity, budżet szkoleniowy, bo analityka internetowa jest dziedziną, która się potężnie rozwija. No i osoby pracujące w tej dziedzinie, one muszą być na bieżąco tego, co się dzieje, także o tyle, o ile większość rzeczy można doczytać, czy część rzeczy można doczytać, tak przy niektórych po prostu potrzebna jest pomoc z zewnątrz, pomocy szkoleń, które też będą nas kosztowały. My w firmie przyjmujemy 3% budżet szkoleniowy. Oprócz kosztów pozapłacowych, czyli benefity, overheady, tam na pewno dochodzą integracje, jakieś wspólne wyjścia i tak dalej. Doliczamy do tego oczywiście jeszcze koszt nieobecności, to będzie koszt alternatywny tego, że jest 26 dni urlopu, tam mogą pojawić się jakieś choroby i tak dalej.
No i summa summarum biorąc to, oprócz wynagrodzenia dochodzi nam jeszcze dodatkowo tych kosztów pozostałych, według moich szacunków to jest około 20-30 tysięcy. I tak jak sobie to wszystko podsumujemy, ten rok inwestycji w analityka internetowego, to tak biorąc pod uwagę, że ta osoba zarabia 10 tysięcy netto B2B, czyli normalnie byśmy pomyśleli, no to jest dla mnie inwestycja 120 tysięcy, tak sobie policzymy organizację procesu rekrutacji, organizację procesu wdrożenia, jeżeli będziemy szczęśliwi, szczęściarzami, czy raczej pójdzie wszystko dobrze i osoba przejdzie okres próbny, to po roku, według moich podsumowań, przy zarobkach około 10 tysięcy czy 10 tysięcy netto B2B, koszt takiej osoby to jest ponad 200 tysięcy złotych. Podejmując decyzję o zatrudnieniu analityka internetowego, pamiętajmy, że tych osób jest mniej, przez co proces rekrutacyjny będzie trudniejszy i trudniejsze będzie znalezienie osoby na to stanowisko. Jak wyliczamy sobie ten koszt, to pamiętajmy o tym, że ten koszt to jest nie tylko koszt zatrudnienia, ale też dużo więcej innych kosztów. W ramach krótkiego podsumowania. Analityk internetowy to jest stosunkowo nowy zawód, w związku z czym po pierwsze nie ma szkół, które kształcą takie osoby, po drugie takich osób jest mało na rynku. Jest to z mojej oceny spowodowane tym, że zestaw kompetencji, które potrzebuje osoba na tym stanowisku, jest bardzo specyficzny, w związku z tym jest niewiele osób, które te kompetencje połączyły. To jest jakby pierwsza rzecz, o której trzeba pamiętać. Druga rzecz, o której trzeba pamiętać, to w związku z poprzednim bardzo to wpływa na proces rekrutacji i długość poszukiwania takiej osoby. Także pamiętajmy, że koszt zatrudnienia dla nas analityka internetowego to nie jest wprost jego wynagrodzenie. Przyjęliśmy w obliczeniach tutaj na potrzeby tego wideo dla osoby zarabiającej 10 tysięcy netto B2B, czyli to nie jest 120 tysięcy netto, tylko biorąc pod uwagę koszty bezpośrednie, takie jak ogłoszenia czy wynajęcie osoby merytorycznej do sprawdzenia merytoryki potencjalnych kandydatów. Dodatkowo dochodzi do tego koszt, bardzo duży kosztu czasu utraconego, utraconych możliwości, koszt alternatywny tego, że po pierwsze osoby zajmują się poszukiwaniem tych osób, po drugie, że później jak wdrażamy, to też musimy na taką osobę ten czas poświęcić. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Wam podjąć decyzję, chociaż pewnie jak go oglądasz, to już tą decyzję masz podjętą, natomiast gdzieś tam rzucić światło na temat tego, że to, ile kosztuje analityk internetowy, nie wynika tylko i wyłącznie z jego wynagrodzenia. Pewnie tak jak w każdym przypadku każdego innego stanowiska, natomiast tutaj szczególnie te koszty dodatkowe są dużo wyższe. Także dziękuję Ci bardzo za uwagę, za pozostanie ze mną do końca. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i oczywiście do subskrypcji naszego kanału. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.